Mam tylko jedno żelkowe oko. To nie fair. Ups, chyba je przebiłam. Jaka ty jesteś niezdarna. Przestań się ze mnie nabijać. Masz, dobrze ci tak. Myślisz, że ci to daruję? Mylisz się. Zobaczymy, czy spodoba ci się mój dowcip. Już wygląda przerażająco. Trzeba tylko wziąć oko. Julia! Julia! Co się stało, Peter? Czy to twoje oko? Jakie to straszne! Oj! Co to jest? Wow! Jakie celne trafienie! Duszę się! Pomóżcie mi! Nie mogę oddychać! Musimy ją ratować! Dajcie mi uderzyć ją w plecy! Jakie interesujące widowisko! Po prostu wspaniałe! Co będzie dalej? Oko? Skąd ono się tu wzięło? Fu! Wyszło całkiem zabawnie. Czas coś przekąsić. Mm, w środku jest pyszne nadzienie. Chętnie zjadłabym więcej takich oczu. Mm, teraz moja kolej. Wezmę te, jeszcze te i jeszcze te. To jest pyszne. Chcę więcej. Sorry, ale to moje. To naprawdę wygląda pysznie. Żelki można tak fajnie rzuć. Może mimo wszystko podzielić się z nami. Proszę. Za późno, już nic nie mam. O, co to jest? O nie, mam nowe pary oczu. Poza karę. Papryczka Chili? Nie jest to dobra opcja. Jeszcze masz szczęście, moja porcja mnie załamuje. Ale i tam dostał więcej niż my. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Konsekwencje mogą być straszne. Chyba nic mi nie jest. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, nie sądziłam, że jej się spodoba. Ja płonę. Mogłam tyle nie jeść. Jest gorąca jak patelnia. Dobrze, że mam wodę. Wystarczy, Itan, wystarczy. Teraz Ty, Emma. Choć uwielbiam czerwony kolor, to ta papryczka zupełnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Dam radę. Postaram się zrobić to jak najszybciej. Nie sądzę, żeby ci się udało. No to wszystko, już prawie skończyłam. Więcej papryki? Skąd ona się wzięła? I Tan, myślę, że to ty zrobiłeś. Zabieraj to. Aj, to boli! Dobrze ci tak. Oj, chyba się zaczęło. Zaraz eksploduje. Muszę zatkać uszy, nos i usta. To nie pomoże. Mam tu gaśnicę. Trzymaj, Vivien. Dzięki, Ethan! Teraz twoja kolej. Tylko nie to. Miałem nadzieję, że ta chwila nigdy nie nadejdzie. Nie próbuj uciekać. Będziesz musiał to zrobić. Dobrze, inaczej się ode mnie nie odczepicie. Będę gryzł po kolei każdą paprykę. Zaczyna się! Gdzie ja jestem? Wow! Chyba leci prosto w kosmos. Postaram się temu lepiej przyjrzeć. O, fajnie tu! Chcę lecieć jeszcze wyżej. Dobrze, że została mi jeszcze jedna fabryczka. Wspaniale! Co za ofiary! Macie dużo cytryn, a ja mam tylko jedną. Za co spotyka mnie taka kara? Taki los. Ja zacznę. Jaka twarda, nie mogę nawet ugryźć. Wygląda na to, że będę musiała wepchnąć sobie do ust całą cytrynę. Też nie mogę tego zrobić. Okej. Okay. Rozprawię się z nią. A! Dostałem sokiem prosto w oko! Nic nie widzę! I tam nie mam czasu się tym zajmować. Muszę dokończyć swoją cytrynę. No dalej, teraz ty. Dlaczego ja, Hemma zaczyna? Ja i moje zęby nie jesteśmy gotowi na walkę z cytryną. Wezmę nóż. Co ona robi? Wystarczy pokroić ją w plasterki, żeby łatwiej było jeść. Gotowe. Spójrzcie, jak pięknie. To jest coś, czego z chęcią spróbuję. Zaczynam. Jakie kwaśne. Ale muszę się trzymać. Boże, aż mi twarz wykręciło. Nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Muszę przyspieszyć. O nie, mój tusz do rzęs cały spłynął. Dobra, ostatni kawałek. Weź chusteczki, Emma. Dzięki, przydadzą mi się. Teraz ty i tam. Mi tak o tym pamiętam. Zaraz rozprawię się z moimi cytrynami. A macie! Ostrożnie, Itan! Nie potrzebuję już miecza. Teraz będę korzystać z sokowirówki. Potrzebuję tylko soku. Skórki są zbędne. Ej, gdzie są wszyscy? Ups, to było niechcący. Itan, uważaj, proszę! Zwaliłeś nas z nóg. Wszystko gotowe. Pozostaje tylko przelać to do szklanki. Wygląda dobrze. Czas spróbować. O rany, jakie to kwaśne. To znaczy, chciałem powiedzieć, jakie to pyszne. Wow, to niespodziewane. My też możemy spróbować? Okay. Oczywiście. Nie żałuję niczego przyjaciółom. Częstujcie się. Wcale nie uważam, że to jest smaczne. Co za kwasota. Nie trudno było was oszukać. Od razu dałyście się nabrać na moje sztuczki. Okej, okay, itan, no to masz. O kurczę. Tylko jeden kitket. Co za porażka. Dostałam większą porcję, jestem zadowolona. To wszystko drobiazgi w porównaniu z moją. Spójrzcie na to! Ym, pozwólcie, że ja zacznę. Trzeba jak najszybciej pozbyć się opakowań, są niepotrzebne. Ostrożnie Vivien! O, oh, jaki boski zapach! No jedz już, pospiesz się! Nie denerwuj się, mogę to zrobić w dwie sekundy. Teraz Emma. Muszę się przygotować: założyć śliniak i pozbyć się opakowań. Wow, jak ona to zrobiła! A teraz przydałby mi się widelec i nóż, no to zaczynam. Nie mogę tego ukroić. To diabła z tym będę jadła rękami. Tak jest o wiele wygodniej i szybciej. Nie mogę się powstrzymać. To mi tak smakuje. Potrzebuję więcej czekolady. Próbujecie ukraść moje batoniki? Oddajcie je. Nigdy więcej nie stawajcie między mną a czekoladą. No w końcu nadeszła moja kolej. Mam świetny pomysł. Z moich batoników zbuduję wieżę. Całkiem nieźle mi idzie. Wow, jaka wysoka! Starałem się, niewiele zostało. Sorry, Itan, nie mogłyśmy się powstrzymać. Ciągnij! O nie, spada mi wieża też. Witamy z powrotem. Jak się masz? E, nic mi nie jest. Kask mnie uratował. Ma pierwszeństwo. Co tam jest? Niebieska huba -buba. ale super. A ty, co masz? Też ma coś pysznego. O nie. To lizak z karaluchem. Fuj, to okropne. Jak ja to zjem? Hey, you. <laughs> Ktoś tu ma pecha. Daj mi spokój, Jane. Poradzę sobie bez twoich żartów. Wow, to jest bardzo smaczny lizak. Ale z paskudnym karaluchem w środku. Muszę tylko zjeść wszystko dookoła i zostawić karalucha na patyku. Dziwna jesteś. Dobra, a ja mam tu pyszną hubę bubę. Muszę ją jak najszybciej spróbować. Niebieskie jedzenie jest super. O nie, zjadłam całego lizaka i nie zauważyłam karalucha. Olivia, przestań krzyczeć. Zjadłaś karalucha? Mam naprawdę dobrą gumę, a ty przeszkadzasz mi się nią cieszyć. O nie, Jane. Masz karalucha w balonie. Co? O nie, fu. Co karaluch robi w moim balonie? Przecież go zjadłaś. Jestem cała w gumie. Karaluch wciąż jest na mnie? Zdejmij go. Szybko. Przestań się śmiać. Co jest pod tym kloszem? Oh. Olivia, wszystko zepsułaś. Chciałam zgadnąć. Spójrz, pasują mi niebieskie oczy. Jane, mniej gadaj, a więcej rób. Pospiesz się i jedz. Ale jesteś nudna. Mam też kolorową posypkę. Super. Skosztujmy teraz tych słodyczy. Mmm, pyszne. Uwielbiam to. Wow, w środku jest słodki syrop. Rewelka. Co tak patrzysz? Podnieś swój klosz. Wow, mam jakieś różowe smakołyki. Jeszcze ich nie próbowałam, ale jestem pewna, że są bardzo dobre. Mmm, Naprawdę, naprawdę pyszniutkie. Zjem wszystko. O nie! Jane, pomóż mi! Zakrztusiłam się. Pomóż Jane już w drodze. Czujesz się lepiej? Tak, dziękuję za uratowanie mnie. Masz! Zaraz się dowiemy. To mentos! Całkiem fajne, co? Uwielbiam mentosy. Ciekawe, co ty dostaniesz. I ciekawe, czy to będzie takie pyszne, jak moje niebieskie jedzenie. No sprawdź już! Mam coś naprawdę fajnego! To kask z fantą! Wow, ciekawe, jaki ma smak! Zaraz się dowiem. Już czuję, jak bąbelki lecą przez tłomkę prosto do mojej buzi. Ma truskawkowy smak! Mogę spróbować? Nie ma mowy! Tak? W takim razie mam dla ciebie niespodziankę. Myślę, że twój napój gazowany ma za mało gazu. Dodajmy mu troszkę. O nie, co się dzieje? Dlaczego wszystko pieni mi się w ustach? Nie mogę tego powstrzymać! Oliwia, podrzuciłaś mi coś? Jestem cała mokra i brudna, ale to była bardzo fajna fontanna. Otwórzmy w tym samym czasie. Wow, jakie pyszności. To dżem wiśniowy i różowy jadalny papier. Jane, dostałaś taki sam, ale niebieski. Ale super. Wow, ten dżem jest taki słodki. Jest naprawdę dobry. Jane, czy to na pewno jadalny papier? O, mój jest to smaku truskawkowym. Muszę wymyślić coś ciekawego. Już wiem. Posmaruję wszystkie słodkim dżemem, a potem zwinę. I będę miała truskawkowo-wiśniową słodką roladę. No to mogę próbować. Wygląda nieźle, ale dobre. Ja też mogę tak zrobić. Tylko chcę narysować kotka na moim papierze. O, tak, ale słodziak. Muszę go szybko spróbować. Zwijam. Ale dobre. No prawdziwa uczta. No nie, mój papier się skończył. Wiem, padłam na genialny pomysł. Wezmę jeden z twoich arkuszy, tylko się nie denerwuj, zagrajmy w kółko i krzyżyk. To wygra, będzie mógł zjeść papier z dwoma rodzajami dżemu naraz. Wow, świetny pomysł! Postawiłam kółko, teraz ty. O, jesteś mistrzem w tej grze. Ale nie poddam się tak łatwo. A co ty na to? Wygrałam! Fura! Zjadam pyszny papier i wszystko inne. Nie taki był plan! Mogę otworzyć? O, to pyszny sok i kubeczek z galaretki. Ale fajnie. Już czuję, jakie to będzie pyszne. O, tak, zgadza się. Pyszniutkie. Naleję więcej do mojego kubeczka. Ciekawe, czy będzie smakować tak samo. A może jeszcze lepiej. Mm, jest pyszniejsze. Oliwia? Au, obudź się! Stacja Prawdziwe Życie, otwórz klosz! Ojacie! Ale smakołyki! Różowa wanna? Ale z czym? O, czy to musująca posypka? Wygląda niesamowicie! Teraz napełnimy całą wannę! A co to za kąpiel bez wody? No tak, to Jane ma sok! Jane, podzielisz się ze mną sokiem? Ekstra dzięki! Zobaczmy, co się stanie... O jacie, ale się pieni. Jak prawdziwa kąpiel z bąbelkami. No szybko próbuj. No z wanny to ja jeszcze nie piłam. Niesamowite. Dzięki za podzielenie się. Słuchaj, a może dasz mi troszeczkę posypki? Dzięki. Ciekawe, jak to będzie smakować. O jacie, to jest przepyszne. Jak szumi. Muszę to przegryźć kubeczkiem z galaretki. Ale dobre. I jakie zabawne. Zagrajmy w grę, co? Nie chcesz? No dobra, to ja otworzę pierwsza. To żelki Juicy Drops z kwaśnym dżemem. Ale super! Muszę to zjeść. Żelki są pyszne, a dżem? Przekonajmy się. Tu jest jakaś instrukcja? Dobra, spróbuję tak. Ale dobry! Mimo, że troszkę kwaśny. Zaraz zrobię sobie malutki torcik. Ostrożnie posmaruję wszystkie warstwy. I mogę próbować. Ale słodziutkie i jednocześnie kwaśne, podoba mi się. Jane, teraz ty. A ja mam ogromnego cukierka Nerds. Od dawna chciałam takiego spróbować. To najpyszniejszy niebieski cukierek na świecie. Jane jest takim apetytem. Może warto dodać nieco kwaskowatości. Nałożymy teraz troszeczkę dżemu na jej słodkości. Będzie się tak śmiesznie wykrzywiać. Ale pysz. Dlaczego to zrobiło się takie kwaśne? To nie powinno takie być. Ty to zrobiłaś. Dodałaś swojego kwaśnego dżemu. No całkiem fajnie. Pojedynek na palce. To wygra, otwiera pierwszy. Pokonam cię. Hurra. Zwycięstwo jest moje. Co ja tu mam? O jacie, to czupa czupsy z toaletą? Czupa czupsy są pyszne. I takie ładne końcu niebieski to jest piękny kolor. O, jest też kolorowa posypka. Zanurzmy czupa czupsa w posypce i spróbujmy. Mm, ale dobre. Troszeczkę kwaśne, ale lizak pozostaje słodki. Ale fajne. Też chcę trochę. Dasz mi spróbować? No i dobra. A co ja mam? O ja cię, to pierściotek z lizakiem. Przymierzę go. Podoba mi się. Przymierzę go. Pasuje mi. A teraz spróbuję jak smakuje mój diament Ale pyszności Co to jest? To moje, Jane Spróbuję i ci powiem Wyleję ten dżemik na mój lizak Ojej, to jest kwaśne, ale całkiem fajne Ja też chcę, Olivia, mogę spróbować Wiesz co? Mam pomysł Wymieszajmy to, co? Polejemy się nawzajem moim kwaśnym dżemem i zanurzymy wszystko w twojej posypce. To powinno być super kwaśne, ale bardzo smaczne. O jacie, to jest naprawdę, naprawdę kwaśne. Ale nie da się od tego oderwać. Pyszności. No, fajnie to wymyśliłaś. No, kto pierwszy wciśnie guzik? Emma, dawaj. Siedzę w niebieskim pudełku, więc mam wielką nadzieję, że niebieski guzik mnie nie zawiedzie. Emma, przykro mi, ale będziesz musiała poradzić sobie z całą masą kurzych łapek. Jakie obszlizgły i obrzydliwe, nadają się do horroru. Emma, wybacz, ale nie mam wyboru. A! Co mam zrobić z tymi kurzymi łapkami? Chyba sobie żartujecie! To, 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 Jak to co? Jeść! Jeść? Porażka! To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Fu, zaraz wymiotuję na sam widok! Zobaczmy, co będzie dalej w challengeu. Emma nie miała szczęścia z niebieskim przyciskiem, więc pewnie mi się poszczęści. Rzeczywiście, Mirando, gratuluję. Dostajesz całą masę dużych i bardzo smacznych burgerów. Sam bym tak chciał je zjeść. Okay. Smacznego? Wow, super! Ale mam obiadek. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Dziękuję. Te burgery są tak dobre, że nie mogę przestać. Chcę je zjeść wszystkie na naraz. Żegnaj, Bieto! I tak jestem piękna. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Te bułeczki są takie miękkie. O kurczę, chyba nie powinnam była tyle jeść. Nie mogę się teraz ruszyć. Wiem, co zrobić z kurzymi łapkami. Konoć czarownice używały ich do robienia eliksirów. Zrobię dokładnie to samo. Myślę, że mi się uda. Od dzieciństwa chciałam być czarownicą, a teraz moje marzenie wreszcie się spełniło. Zostało tylko sprawdzić, jak działa moja mikstura. Pan prowadzący będzie świetnym królikiem doświadczalnym. Jami! O, jakiś napój po burgerze bardzo chce mi się pić. Co się dzieje? Co ze mną? Dlaczego szklanka jest taka duża? A może to ja jestem malutki? No! Udało się! Dobrze ci tak. Więcej nie wrzucisz mi do pudełka kurzych łapek. Co ty narobiłaś? Cofnij to! Nie chcę być taki mały! A ja bym nie odmówiła! No to czemu milczysz? Naprawdę potrzebujesz mojego eliksiru. Raz znów jestem szczupła i piękna. Dziękuję, Emma. No, kto tym razem? Emma, zaczynaj. W tej rundzie wybieram czerwony przycisk. Świetnie, bo kryje się pod nim. Dżem truskawkowy. Wszyscy uwielbiają. Dżem jest pyszny i bardzo słodki. Emma, uwaga na głowę, bo nadchodzi dżemik. A i co to jest? Chyba coś bardzo smacznego. Mmm, to dżem truskawkowy. Uwielbiam dżem truskawkowy. A wiecie, co jest jeszcze lepsze od dżemu truskawkowego? Truskawki! Dobrze, że ten dżem je ma. Spróbujmy. Wyglądają bardzo apetycznie. Są takie dobre. W końcu mi się poszczęściło. Cieszę się razem z Tobą. Mirando, teraz Twoja kolej. Poprzednim razem miałam szczęście z niebieskim przyciskiem. Mam nadzieję, że i teraz mi się poszczęści. Mirando, tym razem dostaniesz przysmak wszystkich małp. Banany. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. To wszystko? Jeden banan. Myślałam, że będzie ich więcej. Ależ oczywiście, kto zjada tylko jednego banana? Potrzebujemy więcej, Orety jak dużo. Aj! Ostrożniej! Chcesz mnie zabić? O, ale teraz najem się bananów do syta. To jeszcze nie wszystko! Zapomniałem o ostatnim bananie. Ej, no przestań to bolało! Dobra, nie mam czasu na pogaduszki. Pora jeść banany. Ej, może ostrożniej! Mirando, to nie jest wysypisko śmieci. Odkładaj skórki gdzie indziej. Dosyć! Tracę już cierpliwość. Ech, uf, dobrze, że nie trafiają do pudełka Emmy. A, Emma zamieniła się w zombie! Pomocy, co tu się wyprawia? Aj! Uh -oh. Oh Chyba wymyśliłam naprawdę świetnego pranka z dżemem truskawkowym. What? Tę rundę rozpoczyna Miranda. Dowiedzmy się, co ukrywa się za żółtym przyciskiem. Niezły wybór. Za żółtym przyciskiem kryje się świeży i bardzo słodki miód. Próbuję go jako pierwszy. Mm, to jest pyszne. Miranda na pewno nie będzie zawiedziona. Co to jest? Coś bardzo lepkiego i obrzydliwego. Cieknie po całym moim ciele. Aj! To przecież miód, ale odjazd. Ojej, nie tylko ja lubię miód. One też. Dość, won, nie lubię pszczół. I dziwne, Miranda znowu nacisnęła przycisk. Nie mam nic przeciwko, bo to sama przyjemność. Ojej, Miranda chce czegoś więcej niż waty cukrowej. No dobra, mam też makaron. Tego też ci mało? No cóż, do tego wszystkiego będę musiał dodać trochę mleka. Mirando pora rzucić na ciebie te wszystkie smakołyki. Co to ma być? Miód w zupełności by mi wystarczył. Po co mi tyle wszystkiego? Teraz nie mogę nawet zlizać z siebie miodu, bo cały jest pokryty watą i makaronem. To jeszcze nie koniec! Mleko będzie wisienką na torcie! O Boże, tylko mleka tu brakowało! Te pszczoły mnie wykończyły. Nie mam nawet siły na to, żeby wyczyścić się z waty. Kontynuujemy wyzwanie! Emma, teraz ty naciśnij guzik. Mam nadzieję, że czerwony mi nie zawiedzie. Oj, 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 nie powinnaś była go wybierać, bo teraz będziesz miała dużo żywych raków na głowie. Są straszne. Aj! A jakie mają kleszcze? Emma, przykro mi, no ale takie są zasady. Aj! Zdejmij to ze mnie! Dlaczego to się rusza? O nie, to raki! Masakra, siedzą na mnie! Coś mnie stąd uratuje! Błagam! Próbują mnie zjeść! Aj! Są żywe i okropne! Ratunku! Nie chcę tu być! Zabierzcie stąd te raki! Fu! Co za paskudztwo! O rany! Jeszcze nigdy nikt nie uciekł z pudła! Najwidoczniej raki są bardzo przerażające! Emo, znowu pierwsza naciskasz guzik. Do dzieła! Ej, nie czas na spanie. Czas kontynuować challenge. Już? Zaczynamy? Chcę niebieski przycisk. Co za pech. Będę musiał wylać na ciebie cały zbiornik śmierdzących glonów. Bleh, śmierdzi jak bagno. To znaczy, że ja tym prześmierdzę. Za co? Nawet nie mam ze sobą perfum. A szkoda, przydałyby ci się. Co za smród. Mirando, twoja kolej. Co wybierzesz? Niech będzie żółty. Wygląda na to, że muszę ci dać trochę starych gratów. Chwileczkę? Tak. Miranda dostanie starą lampę, w której, według legendy, mieszka Jean. Wow, będzie musiał spełnić moje trzy życzenia. Daj mi tę lampę szybko. Muszę ją tylko dobrze potrzeć. Spróbujmy. O ja, prawdziwy Jean, rzeczywiście! Mogę spełnić trzy życzenia Mirandy. Alright, alright. Zacznijmy od pieniędzy. Bez problemu. Super! Jestem bogata! Ile kasiory! Nie zgadzam się na to. Ja też mam trzy życzenia. Daj mi tę lampę. Oddawaj! Jest moja. Ojej! To lampa Alladyna. Słowy narobiliście, to była moja lampa i mój Jean. Co się z tobą stało? Pomóż mi, zobacz co oni mi zrobili. Teraz śmierdzę. Rozwiązanie może być tylko jedno. Tylko syrenki mogą mieć glony na głowie. Co? Skąd się wziął ten ogon? Ja nie jestem syrenką, Jeanie. Dokąd poszedłeś? Wracaj tu. Nie chcę mieć rybiego ogona. Pomocy! Ojej, okazuje się, że Jin nie zawsze jest taki dobry. Dobrze, że dostałam tyle kasy. Szczęścia razem nie.